Witam wszystkich widzów kampusTV bardzo serdecznie. W dniach od siódmego do dziewiątego grudnia we Wrocławiu odbędzie się pierwszy Międzynarodowy Festiwal Scenarzystów Interscenario. Z tej okazji moim dzisiejszym gościem jest sam Robert Gonera, aktor filmowy i teatralny, organizator całego przedsięwzięcia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich telewizów telewizji Campus.
Jest to pierwszy taki festiwal we Wrocławiu. Czy czuje Pan jakąś tremę, jakieś obawy o to, jak festiwal zostanie odebrany?
Z jednej strony tak, odczuwam oczywiście pewien rodzaj tremy, ale z drugiej strony wiem, że ponieważ to jest festiwal branżowy, bardzo zależy nam na atmosferze, na klimacie tych spotkań, rozmów z doświadczonymi scenarzystami, autorami filmów, reżyserami. Więc odrobinę tremy jest, ale myślę, że wszystko będzie dobrze.
A jak zrodził się pomysł realizacji całego przedsięwzięcia?
Wiele lat temu, podejrzewam, że jakoś, znaczy nie podejrzewam, tylko wiem, że około pięciu lat temu, pięć lat temu wpadło mi do głowy, że zamiast dyskutować ciągle na, na temat scenariusza w, w gronie ludzi, którzy tak naprawdę zajmują się realizacją, warto by oddać głos tym, którzy rzeczywiście piszą, próbują pisać lub są zainteresowani pisaniem dla filmu. Wątkiem jeszcze osobnym, skierowanym właśnie na młodych ludzi, jest to mianowicie, że wydaje mi się, że sam bardzo często brałem udział w produkcjach offowych, gdzie ten scenariusz albo, albo nie istniał w ogóle, albo istniał w jakiejś bardzo szczątkowej formie. Generalnie poprzez taką dostępność te- technologiczną dzisiaj e, kręcenia filmów, młodzi w szczególności ludzie bardzo często zapominają, że scenariusz czy scenopis jest takim, taką matrycą, z której, z której film się bierze, który jest zawsze bazą, do której można wrócić, można coś tam zmieniać, ale e, słowo jednak jest podstawą filmu i scenariusz jest takim podstawowym narzędziem przeniesienia tego, co kwitnie w wyobraźni autora, na język filmu.
Czy były jakieś trudności w realizacji całego przedsięwzięcia?
<laughs> No, rozmawiamy krótko przed, przed rozpoczęciem. Jutro rozpoczyna się festiwal. Było ogromnie dużo trudności. Znaczy, podstawową trudnością było przekonanie, że różnych podmiotów, że, że taki festiwal ma, ma sens. Na szczęście udało nam się przekonać miasto. Na szczęście udało nam się przekonać pana prezydenta Dutkiewicza, który bardzo pięknie zareagował na, na, na to hasło. Zresztą znał ten projekt wielu, wiele lat, bo on już był złożony w mieście cztery lata temu. I, i z tego powodu jesteśmy szczęśliwi.
Czy uważa Pan, że filmy produkowane przez studentów mogą wnieść coś nowego do świata filmu?
<clears throat> Jestem o tym przekonany, że tak. Młodzi ludzie Dysponują potężną siłą i wyobraźni, i własnego myślenia o świecie, czymś, co jest zwykle nowe, zaskakujące i jest forpocztą tego, co, co za chwilę nastąpi, więc bez wątpienia tak. Z drugiej strony, pomimo rozlicznych festiwali, właśnie tych filmów studenckich, ofowych i tak dalej, i tak dalej, bardzo rzadko się zdarza tak, żeby ci ludzie przeszli do mainstreamu, czyli do tego, do, do grona twórców, profesjonalnych twórców filmowych.
A czy yy, zdecydowałby się Pan wesprzeć swoją wiedzą taką produkcję realizowaną przez studentów?
<laughs> Um, Parę razy mi się to zdarzyło. Ja jestem otwarty na, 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 na każdą formę aktywności filmowej, co potwierdzam jakby swoją osobą, ponieważ dwadzieścia lat pracuję jako aktor, ale również przez osiem lat z tych dwudziestu prowadziłem kino, więc e, zajmowałem się i produkcją, i, i drugą reżyserią. A sam piszę scenariusze, więc e, krótko mówiąc, kino fascynuje mnie z, roz-, z różnych stron. E, e, Natomiast rzeczywiście jest tak, że od jakiegoś czasu jestem e, fanatykiem e, przypominania, czym kino jest, e, w szczególności młodym ludziom, którzy mają w tej chwili, do, ponieważ to się zbiegło w czasie, to znaczy taki, taki kryzys troszkę świadomości kina związany z erupcją telewizji najrozmaitszych, z erupcją internetu, komputerów i tak dalej. Zapominamy trochę o tej, mówiąc slangiem filmowym, szmacie, czyli o tym ekranie i projektorze filmowym, który póki co na całym świecie stanowi podstawową, stanowi bazę w ogóle tego, tego przemysłu, czy, czy tej sztuki filmowej. No nie ma póki co, jest dziesiąta muza, która została przypisana filmowi. Ciężką pracą film zdobył jakby tę muzę, która, która owszem ma w sobie elementy wszystkich pozostałych, ale jednak jest dziesiątą muzą. Póki co nie ma jedenastej muzy telewizyjnej czy dwunastej komputerowej, więc wydaje mi się, że, że jak na razie kino zwycięża i będzie zwyciężać, tak jak teatr, który przechodził różne zmiany, przemiany, ale pozostał teatrem i do teatru się chodzi. Przy okazji Amerykanie z tym nie mają problemu, bo u nich kino nazywa się movie theater i to jest pewien rodzaj teatru, który po prostu odbywa się za pomocą tej wiązki światła, tej projekcji. Natomiast skojarzeniowo to jest bliższe absolutnie temu, co ja myślę na temat kina. Movie theater.
Dziękuję Panu za rozmowę, a Wam, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Dla kampusTV Joanna Sobieśniewska.